No cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Posłuchajcie, dzisiaj odcinek specjalny, tak jak zresztą mogliście się domyślać po <laughs> wczorajszej, znaczy wczorajszej, przepraszam, po poprzednim odcinku, w którym dałem wam taką właśnie sugestię, będąc, że jest to już odcinek sześćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Tak więc dzisiaj jest siedemsetny odcinek, po tytule to pewnie też już będziecie wiedzieć, i że jest to odcinek specjalny. Posłuchajcie moi drodzy, dwie rzeczy, Gwiezdne Wojny i quizy. Pierwszą rzecz już pewnie znacie, a druga rzecz na moim kanale jest zupełnie nowa. Mówię tu rzecz jasna o quizach. Do tej pory na moim kanale nie rozwiązywaliśmy raczej quizów żadnych, dlatego dzisiaj to zmienimy i dzisiaj porozwiązujemy sobie parę quizów w oparciu właśnie o Gwiezdne Wojny, żeby z tych Gwiezdnych Wojen był właśnie jakiś materiał odcinku specjalnego i pomyślałem, że właśnie w ten sposób można by, słuchajcie, właśnie mm, y, to rozwiązać. Można by było właśnie to rozwiązać, że właśnie w ten sposób, że ja tutaj będę sobie quiziki takie rozwiązywał. Ym, no i moi drodzy, myślę, że będzie to bardzo ciekawy odcinek, bo jeszcze do tej pory tego nie było. No i przy okazji y, zapraszam do wbicia też do mojego profilu na platformie SameQuizy, jeżeli rzecz jasna, y, moi drodzy, macie ochotę. Link do profilu, albo chociaż do samej nazwy, żeby wiedzieć, zobaczę, co się da wkleić. No to w każdym bądź razie wszystkie tam informacje odnośnie mojego profilu, żebyście mogli sobie porobić moje quizy, znajdą się w każdym bądź razie w opisie pod tym materiałem. Ale tymczasem, moi drodzy, przechodzimy do konkretów. No i tutaj pierwszy quiz z brzegu, kto kogo zabił. Myślę, że doskonale będzie się wpasowywało. Dobrze. Kto kogo zabił. Więc, moi drodzy, zaczynamy pierwszy quiz. Oj tak, y, czekajcie, bo... Kto zabił Qui-Gon Jinna? Oczywiście, że Darth Maul. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Kto zabił Dartha Maula? No to wiadomo, że Obi-Wan. Tylko na komputerze się ciężej klika. Kto zabił Hana Solo? No to Kylo Ren. Kto zabił Jabbę? No to Leia, rzecz jasna. Kto zabił Jango? No to wiadomo, że Mace Windu, nasz ulubiony. Kto zabił Grievousa? No to wiadomo, że Kenobi. <laughs> Kto zabił hrabiego Dooku? No to Anakin Skywalker generalnie. <laughs> Kto zabił Shmi? No to ci jakże słynni Tuskeni, tylko mam problem z... No nie to, no właśnie, już się bałem. Kto zabił Mace'a Windu? Imperator, rzecz jasna. No i kto zabił Ki-Adi-Mundiego? No to klony, generalnie.
No i słuchajcie, jesteśmy mistrzami, czas dziesięć na dziesięć, znaczy czas, y, nasz wynik to dziesięć na dziesięć, jak widzicie, no stoi przed wami po prostu mistrz, który no zna Gwiezdne Wojny jak własną kieszeń. Nasz czas to było pięćdziesiąt cztery sekundy, więc nie najgorzej, natomiast mógłby ten czas być szybszy, gdyby nie to, że na komputerze się po prostu coś źle klika po prostu. I to wam muszę wyznać, że y, na komputerze ciężej się tą operuje tą myszką i tak dalej. Zresztą chyba sobie zdajecie z tego sprawę, jeżeli robiliście podobny materiał. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze nikt czegoś takiego nie zrobił. Natomiast z drugiej strony, jeżeli to by było coś dla mnie oryginalnego, to bym się cieszył, że z takiego czegoś ja po raz pierwszy w ogóle zrobiłem materiał. Ale w każdym bądź razie, moi drodzy, to był pierwszy nasz quiz. No ale rzecz jasna nie poprzestaniemy na jednym quizie. Więc, moi drodzy, przechodzimy dalej. Szuka... Kurde, szukając, moi drodzy, bo oczywiście jak tylko, moi drodzy, coś przycisnę, to od razu już musimy teleportować na, rzecz jasna, ostatnie, na, czy na pierwsze, co się pojawia z góry. Ale trafiłem, moi drodzy, na takie coś. Oglądałeś uważnie Gwiezdne Wojny? Wersja hard. No to słuchajcie, moi drodzy, według mnie, ale to według mnie, myślę, że no możemy coś takiego zrobić. Z tego, co mam wrażenie, będzie chyba to długi quiz. No i taki też quiz myślę, że możemy w tym odcinku zrobić. Taki jeden, taki trudniejszy quiz, który z pewnością y, zweryfikuje moją wiedzę. Mam nadzieję, że nie będzie się godzinę wczytywało, to poczekaj. A nie, dobra, już nie musicie czekać, już miałem dawać pauzę. Dobra, w której części po raz pierwszy wystąpił Darth Vader? No istotne jest to, żeby <laughs> pamiętać, że no w trzecim, rzecz jasna, w trzecim epizodzie, dokładnie, moi drodzy. Dlaczego Jar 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 Binks nie mieszkał w mieście Gunganów? To było przez tego króla, kto jako pie-, kogo jako pierwszy zaatakował Darth Maul? No, tylko Qui-Gona, rzecz jasna. Jak zginął Darth Maul? Został przecięty <laughs> dokładnie na pół w okolicy pasa. Czy w pierwszej części wystąpił, występował Jabba? Tak, bo chociaż wtedy był bardzo młody, też wyglądał lepiej, zdecydowanie. To samo w czwartej części, już nie tak jak w szóstej, strasznie grubo wyglądał, chyba sobie przytyło mu się trochę. <laughs> Dobra, ile lat Anakin ma w drugiej części Gwiezdnych Wojen? dziewiętnaście, to się akurat liczy, bo Anakin, to z, z, z różnych zresztą źródeł, bo niektóre podają inne daty, więc to nie ma większego znaczenia. Oczywiście, że Sifo Dyas, y, Armia Klonów. Dlaczego Anakin nie mógł poślubić Padme?
Bo ten nieszczęsny zakon Jedi, bo kodeks Jedi mu zabraniał. Czy Anakin i Padme wzięli ślub? Tak, wzięli w Ataku Klonów. Którą rękę Anakin? Nie wiem, prawą chyba, no dobra, prawą. To było dziwne pytanie. Co w trzeciej części Anakin zrobił? No wiadomo, że mu odciął głowę. Tylko dlaczego nie chce mi to zaznaczyć? No, już mnie to zaczyna irytować. Co, co się tak, tak kurde myszka. Nieważne. Kto zabił generała Grievous? Oczywiście, że Kenobi. <laughs> Hello there. Co Padme oznajmiła Anakinowi zaraz po powrocie z bitwy? Zdjęcie coś innego sugeruje, ale że jest w ciąży. Trzeba dać. Kto wyrok, wydał rozkaz? Oczywiście, że Palpatine. Darth Sidious. Dlaczego Yoda po przegranej walce? No właśnie, z Sidiousem wybrał życie samo. Bo się obwiniał za wszystko, co się stało. A co Obi-Wan powiedział do, uwaga, umierającego Anakina po walce z Mustafar? No, byłeś wybrańcem, ale to jeszcze on nie umiał i trzeba to dać. Chociaż tej ostatniej części, ale nie mogłem cię uratować, to tego nie słyszałem akurat z ust Obi-Wana. W każdym razie, kto uratował Anakina przed śmiercią? No oczywiście, że Darth Sidious, klony jak? Dooku już w tej, w tym, w tej porze nie... Chociaż nie no, w sumie jak się niedokładnie obejrzało film, to w sumie można by odnieść takie wrażenie, że klony, więc akurat to było podchwytliwe dla niektórych. Jak Luke nazywał Obi-Wana? Ben, po prostu Ben. Ile Luke i Obi-Wan? Tam piętnaście tysięcy zdaje się, no. Od kogo Luke otrzymał R dwa D dwa i C trzy P O? Od Jawów tak zwanych. Ja kompletnie... O tak, Alderaan, Alderaan, od razu wiedziałem, słuchajcie. Zresztą ostatnio robiliśmy film trochę. Jak Luke i Han weszli na... E, przebrali się za szturmowców, jak maszyn... jaką maszynę Luke zniszczył na początku piątej części? A T A T. E, tak. Jak nazywała się baza rebeliantów na Hoth? Chyba Echo. Kiedy w piątej części Luke'owi ukazał się Obi-Wan, kiedy... Mm, ledwo, tak, zdaje się, że wtedy, kiedy właśnie Luke ledwo tak leżał z takim wzrokiem i mówił mu Obi-Wan, że ma się udać na Dagobah. Gdzie Luke poleciał? No, na Dagobah. E, tylko, że trzeba dobrą nazwę, dokładnie. Dlaczego zamrożono Hana Solo? No, żeby Luke przeżył, żeby Vader mógł to sprawdzić. Co Vader powiedział Luke'owi w Mieście Chmurach? I am your father, rzecz jasna. Obi-Wan to jego ojciec, ale opcja. Kto? No oczywiście, że Leia, bo to wiadomo. Ile lat miał Yoda? No to dziewięćset zdaje się. Jak Leia zabiła Jabbę? Przez uduszenie zdaje się. Tak, przez uduszenie. Z blastera nie, z mieczem na pewno, więc nie. Tylko jedna opcja zostawała. Jak zginął Vader? Yy, Tak, to dokładnie. A jak zginął Darth Sidious? Yy, nie Luke, tylko Darth Vader, pamiętajmy. Kto zniszczył drugą Gwiazdę Śmierci? Zdaje się, że Lando. Tak, właśnie Lando. Jak Finn nazywał się jako szturmowiec? Yy, wiesz, wiecie co, chyba to. A nie, a jednak nie. Trochę, tro, tam F N... Tu... No, taka mała pomyłka, bo... Ale jak widzicie, zwróćcie uwagę, tylko jedna pomyłka na trzydzieści pięć. Nic przed tobą się nie ukryje. Tutaj możecie sobie to czytać lub nie. No. Więc no taka prawda, słuchajcie, to co wszystko tu piszę, to jest absolutnie, słuchajcie, sama prawda o mnie, dokładnie. Mówcie co chcecie, ale to jest, moi drodzy, sama prawda. Sama prawda o mnie. No tylko jedna pomyłka, no bo przebudzenie mocy to akurat musiało mieć te identyfikatory i tu akurat, szczerze mówiąc, no mogłem się nieco zachłysnąć, no bo nie każdy dobrze zna te sequele, więc w sumie to jestem idealnym wręcz fanem. Myślę, że na tym quizie to pokazałem. Ale przechodzimy jeszcze do kolejnego quizu. Słuchajcie, myślę, że możemy ewentualnie zrobić jeszcze o ten quiz. Jak dobrze, że znasz Gwiezdne Wojny, no bo to też będzie jako trochę kontynuacja. Natomiast, no, tu nie wszystkie rzeczy być może będą y, takie same. O, widzicie, kto był ojcem Anakina Skywalkera? No właśnie, on nie miał ojca. On nie miał ojca. No właśnie, to jest istotne, że on nie miał ojca. Kto zabił Shmi Skywalker? No, ludzie pustyni, chociaż Tuskeni. A dla, o właśnie, dlaczego Anakin przeszedł na ciemną stronę mocy? Ja lubię właśnie tego typu pytania. Yy, to jest istotne, tak, właśnie. Jaką Anakin stracił swoją pierwszą rękę? Yy, hrabia Dooku mu obciął. Ani Mace, ani Obi-Wan by mu nie obcięli, bo byli przecież rycerzami. Gdzie przebywał Luke, a gdzie Leia po urodzeniu? Luke urodziny, a Leia ta królowa Bra. Yy, tak, yy, to. Jak Luke dowiedział się, że Darth Vader jest jego ojcem? Sam mu o tym powiedział, tak, dokładnie. Sam. Chciał go przyciągnąć na swoją stronę. A jak zginął Darth Vader, no znowu koja- kojarzymy wszystko z, przez Luke'a. No, omawialiśmy, co mogło się mniej więcej stać, gdyby Luke zabił Vadera, więc wiemy, że to nieprawda. Dlaczego Darth Vader nie raził piorunami, tylko dusił? O, to jest dobre pytanie. Yy...
Co? Wiecie co, to niektóre rzeczy mam wrażenie, że chyba autor sam nie wiedział, co pisze w ogóle, bo jak tak go nauczył jego mistrz, aby był silniejszy? Mi się zdaje, że to chodziło o to, że... E, że jednak ja mam rację i tutaj bym dochodził swoich praw w sądzie jednak. Nieważne. Dlaczego Leia pozostała anonimowa? E, ja myślę, że to... Dobra. Co potrafił Chewbacca? Potrafił dusić człowieka go... O ja. Tak, to było chyba słynne. Dobry zawodnik. Midichloriany są w swojej krwi. Jesteś godnym fanem, aby reprezentować Gwiezdne Wojny. Świetna robota. E, słuchajcie, myślę, że jak zrobimy... Słuchajcie, powiem wam, w jednym to bym się mógł kłócić, czy autor wiedział, o czym pisał w ogóle. Ale dobra, już zostawmy tę kwestię. No i kolejny quiz. Dobra. Oglądałeś Gwiezdne Wojny, zobacz, jak dobrze znasz ten film. To jest jakby co, to ostatni z takim fa z taką fajną miniaturą. E, więc to sobie zrobimy. Jakie wydarzenie zapoczątkowało czas, aby... No, bitwa o Yavin, rzecz jasna. Do kogo należał ten statek? Mi się wydaje, że zdaje się, że do generała Grievous, chociaż nie, Boba Fetta, no właśnie, do Boby Fetta. Kto był starszy, Luke czy Leia? No podejrzewam, że Luke był starszy. E, największe skupisko midichlorianów znajdowało się w, uwaga, Anakinie. Kto oglądał doskonale Mroczne Widmo, to wie. U mnie jest na czwartym miejscu, więc miałem to szczęście, że się bardziej na tym może skupiałem. Dobra, na jakiej planecie do... No oczywiście, że ten słynny Mustafar. Aż kurde piecze, słuchajcie. Chociaż kto, kto się nie zna, to nie wie. Kto zlecił stworzenie armii klonów? Sifo Dyas, zdaje się właśnie. O kim śnił Anakin każdej mocy przez dziesięć lat? No myślę, że o Padme. O Shmi. A, ale to mam wrażenie, że niektóre z... To, to, powiem tak, no to też jest po części prawda. Natomiast nie sądzę, że... Yy, no, ale on mówił w końcu w drugim epizodzie, że Padme, że po prostu, że nie widział jej od dziesięciu lat. Yy, ale nie było zasugerowane w filmie, że ciągle śni o matce. No jakoś w Mrocznym Widmie nie było to przedstawione, a tym bardziej w Ataku Klonów. No to oczywiście, ale przez dziesięć lat. To jest trochę dziwne pytanie. Czyj to miecz? Ja myślę, że hrabiego Dooku. Dokładnie, z tym zakrzywioną rękojeścią. We... Moglibyście się pomylić, powiedzieć, że Vadera, ale Vader miał trochę inny miecz. Maula na pewno nie, Starkillera chyba też nie. Gdzie wychowywała się Leia? Na Alderaan, rzecz jasna. Yy, czy Anakin miał kiedykolwiek padawana? Mm.
No ja nie wiem, jakby, jakby to powiedzieć, zależy, czy autor zna Wojny Klonów, czy nie. Bo jeżeli założymy, że tylko chodzi to o Gwiezdną Sagę, to nie. A tu się okazuje, że tak. Że jednak miał. To, to tak, bo Ahsokę miał, tylko że nie wiedziałem, jak to autor będzie, wiecie. Mogłem dać, kto, kto jest na zdjęciu, no to Aayla Secura, zdaje się. Kto wi-, wie, widział potajemny ślub Padmej? No tak, oni. No i słuchajcie, świetnie, jesteś prawdziwym mistrzem, aż tyle żeś punktów zdobył, masz teraz czym się chwalić, chyba straciłeś głowę na punkcie Star Wars. Ach tak, słuchajcie, yy, powiem tak, yy, straciłeś głowę. Ta, yy, wiecie, kiedyś trzeba by zrobić memy, wiecie? Może kiedyś zrobię. <laughs> Straciłeś głowę, to już mi się od razu śmieje. A wiecie co? To skoro już wywołaliśmy temat memów, to jest jeszcze jeden quiz, który będzie bardziej taki memogenny, w stylu milionerów, więc teraz ten osta-, więc teraz przyjdzie zaraz pora na ostatni quiz, ale moi drodzy, straciłeś głowę. Dooku stracił głowę. To jest takie ciekawe, że aż jak można ubarwić nam Gwiezdne Wojny. To jest naprawdę <laughs> śmieszne trochę. Albo coś w stylu e, e, może hrabia Dooku będzie miał urwanie głowy i zapomni. Gdzieś to już słyszałem. <laughs> Mi się od razu skojarzyło. Dobra, moi drodzy. E, Te dwa błędy podejrzewam, że wynikały głównie z tego, że albo autor miał coś złego na myśli, to znaczy nie, nie sądził w sposób prawidłowy, albo nie wiedziałem, jak autor będzie, słuchajcie, podejrzewał, jak będzie to wyglądało, bo z filmów się nie dowiadujemy o Padawanie Anakina, więc te, to nie wiedziałem. No i tam było też jedno takie, zdaje się, yy, takie też jedno, co, no właśnie od Shmi, no i ta, no i ta nieszczęsny Padawan, ale myślę, moi drodzy, że te dwa pytania nie były najlepsze, a tak to widzicie sami, no mistrzu. Albo jeden błąd, albo dwa błędy i to też niesłusznie. Więc myślę, że ja jestem mistrzem, ale teraz, moi drodzy, przyszła pora na to, czy tak dobrze znam memy. Więc, moi drodzy, yy, przyszła teraz pora na, zdaje się, już ostatni quiz, tak żebyśmy też struny nie przeciągali. Więc ostatni quiz teraz będzie. No, dokładnie mówiłem, słuchajcie, yy, o tym quizie. Dokładnie. Więc dobra. Milionerzy sobie jeszcze zrobimy, bo nie miałbym chyba, słuchajcie, po prostu yy, Chyba po prostu na tyle, no można powiedzieć, słuchajcie, <laughs> no miałbym to chyba do siebie za złe, gdybym nie pokazał wam z tym, tym. Natomiast słuchajcie, jest pewien problem. Być może będę musiał, słuchajcie, dać pauzę na chwilę. Dobra, słuchajcie, czytamy. Witam serdecznie wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen, a już w szczególności wielbicieli memów z całej sagi. Jestem Hubert Urbański i zapraszam na odcinek specjalny Milionerów, gdzie zmierzysz się z pytaniami dotyczącymi memów z Gwiezdnych Wojen. Pytanie z osiem. Zaczynajmy. Pierwsze pytanie z, za pięćset złotych. Na jakiej planecie Obi-Wan Kenobi powiedział do Anakina I have the high ground? <laughs> Oczywiście Mustafar. To się wie. Gratuluję poprawnej odpowiedzi. Przechodzimy do drugiego pytania za tysiąc złotych. Dlaczego Anakin zabił dzieci w zemście Sithów? Yy, yy, przez rozkaz sześćdziesiąt sześć, tak, dokładnie. Gramy o pięć tysięcy złotych. Komu Obi-Wan Kenobi na przywitanie powiedział hello there? Oczywiście, że generałowi Grievousowi. To jest, to się wie. Stawka idzie do góry. Odpowiedz na pytanie za dziesięć tysięcy złotych. Jakie nazwisko podała Rey kobiecie na Tatooine? Na nasze nieszczęście Skywalker. I to się niestety zapisuje w naszej, niestety. Dobra, postarajmy się i grajmy o trzydzieści tysięcy złotych. Kto jest najpotężniejszą postacią? Dobra, bo już się bałem, że mi się nie wczyta. Y Jar Jar Binks, niestety, tak, bo według memów to tak właśnie jest, moi drodzy. Czas na kolejne pytanie, tym razem za sto tysięcy. Kto nie lubi piasku? Słuchajcie, i, i wiecie co? Y, ja wam powiem, że bez kitu. <laughs> Tak jest. Y, pięćset tysięcy złotych czeka. Kto przejął moce Supermana? O, Leia oczywiście. <laughs> W ostatnim Jedi to wiadomo. No i też ostatnie pytanie warte, jak wiadomo, okrągłych minimum. Kim jest przedstawiona postać i jaką rolę pełni w filmie? E, pomyślmy. Tak. Brawo. Congratulations, I shall give. To była przyjemność e, pracować z tobą. Wręczam na twe dłonie symboliczny milion złotych i serdecznie gratuluję wiedzy i wyniku. Widać, że jesteś prawdziwym fanem, a w dodatku znasz się na memach. Gratuluję znaczki. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale w każdym bądź razie... Y, no, ważne, słuchajcie, jak widzicie, na memach też się trochę znam, ale powiem wam, co wam chciałem powiedzieć, że y, ja w ogóle, że jest taki dom. Y, nie będę może zdradzał wam konkretnie o, o co chodzi, bo może no, bo nie powinienem, bo RODO i te sprawy, ale w każdym razie jest taki dom. <laughs> No dobra. Jest taka sytuacja, w której koło domu jest piasek, nie? Wysypany piasek. I co więcej, żeby było śmieszniej, on jest zrobiony w kształcie takiej górki. Yy, jakby wyglądała górka. No, może nie jest jakiś wysoki, ale w każdym razie można na nim, yy, <laughs> słuchajcie, na, na nim siąść, znaczy siąść, yy, stać na nim. I słuchajcie, dlaczego to jest takie ważne? No bo jak wiecie, Anakin <laughs> poznał się na High Groundzie, <laughs> więc po pierwsze, a po drugie nie lubi piasku. <laughs> Kurde, zaproście do mnie Vadera, to se pogadamy. I powiem wam, że naprawdę, ej, bez kitu. High Ground po pierwsze, no bo stoję na górce, więc mam lepszą pozycję, a dwa, że słuchajcie, stoję na piasku. To, to Vader byłby po, pokaratowany, słuchajcie, bez kitu, w trzy sekundy. Tak, w trzy sekundy byłby pokaratowany, mówię wam. Już by wydał z siebie no! Tak, dokładnie, słuchajcie, tak, tak by było. To jest niepublikowana część Gwiezdnych Wojen. George, George Lucas y, nie ważył się czegoś takiego robić, ponieważ mocno y, zaniżyłoby to samo ocenę nie tylko Vadera, ale również fanów o nim, dlatego y, każdy, kto sądził, że Vader jest niepokonany, no niestety mam złe wieści, bo według memów są dwie rzeczy, których nienawidzi, a jeżeli połączycie te dwie rzeczy razem ze sobą, to już w ogóle myślę, że Vader to już będzie chyba gnał co tchu, myślę. O ile mu te wszystkie oczywiście y, respiratory, co tam ma, pozwolą grać, gnać jak najszybciej. Oj, słuchajcie, trochę, że wiecie, dzisiaj był taki, powiem tak, generalnie no to był dzisiaj, myślę, odcinek taki troszkę śmieszny, trochę taki quizowaty, taki, myślę, słuchajcie, dobry taki odcinek, w którym trochę się pośmialiśmy, trochę sprawdziliśmy wiedzy, no ale jak sami, słuchajcie, widzicie, w większości przypadków albo wszystko miałem dobrze, albo tam jakieś jedna, dwie pomyłki, które i tak dyskutowałbym, czy były słuszne, bo w gruncie rzeczy nie w wielu rzeczach się dowiadujemy w samych filmach, co tam autor gadał. Ale generalnie, jak widzicie, jestem dosłownie mistrzem Gwiezdnych Wojen i tutaj przekonaliście się, że jest to prawda. Nie więcej niż dwie pomyłki to nie może być przypadek. A co więcej, <laughs> na memach też się trochę znam, słuchajcie, więc jeżeli myśleliście, słuchajcie, yy, więc jeżeli myśleliście, że naprawdę nie znam się na memach, że trochę, że bardzo tak tego, to dzisiaj dowiedzieliście się, że nic bardziej mylnego. I co więcej, być może kiedyś zrobimy jakąś serię memów. Nawet mam pewien pomysł z tym, że nie wiem, czy odpowiednio jeszcze dużo materiału, żeby po-, ewentualnie robić jeszcze odcinek. Natomiast uwierzcie mi, bądź nie, że naprawdę mam pomysł, że to nie jest tak, że ja nie mam pomysłu. Słuchajcie, uwierzcie mi, naprawdę mam pomysł na kolejny odcinek.
Jakby się kiedyś miał pojawić. Teraz słuchajcie, nie wiem, czy będę, będą się, już chyba nie będą się tak często pojawiały odcinki jak do tej pory. Cieszę się, że udało mi się ten siedemsetny odcinek nagrać. Mam nadzieję, że odcinek, w którym jednocześnie połączyłem Gwiezdne Wojny z quizami, wam się podobał. Mam nadzieję, że udowodniłem, że jestem takim prawdziwym fanem Star Wars. No i jednocześnie myślę, że... A, no i przypominam jeszcze o tym, żebyście rzecz jasna, no wbijali w link w opisie, yy, bądź po prostu, yy, no, na, nazwa kanału się napisze. Już wam mogę zdradzić, że bodajże moje konto to się nazywa Imperator dwa dziewięć zero siedem, o ile się nie mylę. A nie, nie tak. Imperator dwa zero zero sześć. Więc słuchajcie, no trochę się pomyliłem, bo <laughs> już dawno quizów nie robiłem, więc y, to jest też dobry powód, dla którego chciałem tym razem się przetestować, bo dawno nie robiłem żadnych quizów. Y, I dawno też nie wstawiałem quizów, więc słuchajcie, a quizów mam dużo, więc jeżeli jesteście naprawdę fanami Gwiezdnych Wojen, to myślę, że obowiązkowo każdy z was musi, słuchajcie, to kliknąć, jeżeli rzecz jasna y, macie na to czas i chęci, lub znacie inne dobre quizy, ale słuchajcie, ja tyle quizów zrobiłem, że mam nadzieję, że się nudzić bynajmniej nie będziecie, dlatego naprawdę zachęcam do kliknięcia, zwłaszcza jeżeli jesteście naprawdę fanami Gwiezdnych Wojen, ponieważ słuchajcie, tyle quizów dobrych tam przygotowałem, że chyba znajdziecie na pewno coś dla siebie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jak nie, nie, słuchajcie, nie, nie, nie zniechęcajcie się tym ogromem quizów, patrzcie, co jest na dole i słuchajcie, powiedzcie sami sobie, tyle tych quizów mam, że masakra. Ale dobra, słuchajcie, już nie będę tutaj się reklamował. Po prostu albo wpiszcie sobie po prostu nazwę, bo być może tylko to wystarczy, albo po prostu, moi drodzy, którą wam rzecz jasna pokazałem, czyli Imperator dwa tysiące sześć, więc to albo to, albo słuchajcie, po prostu w materiale, jeżeli ktoś aż tak będzie zainteresowany, no to zamieszczę link w opisie do mojego konta, o ile to będzie możliwe. Sam jeszcze to zobaczę, ale myślę, że jakiś linczek albo na pewno jakaś, jak, cokolwiek związane z moim kontem się na pewno pojawi. Ale na tę chwilę, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Yy, Zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, komentarza. Ostatnio się pojawił komentarz pod jednym odcinkiem, więc się cieszę, że już zaczynamy tworzyć jakąś społeczność. <laughs> Ale w każdym bądź razie, moi drodzy, no właśnie zachęcam do dawania komentarzy, bo to jest naprawdę istotne dla mnie, żebym ja wiedział, jak lubicie moje materiały i do tej pory jakoś nikt nic nie pisał, więc ja chcę, żebyśmy się odżyli, no i ewentualnie, żeby udało się powrócić. Więc moi drodzy, generalnie mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Życzę wam e, miłego dnia, trzymajcie się.
Do zobaczenia jeszcze nie wiem kiedy, bo to był ostatni z takich właśnie odcinków, który pasowało zrobić. Późniejsze odcinki to już pewnie będą bardziej chyba już na wakacjach, jak już mam takie wrażenie, chyba nie wcześniej, chociaż kto wie, może będę miał taką wolę, że być może... Myślę, że chyba mm, najwcześniej chyba gdzieś w czerwcu, bo teraz będzie masakra, więc moi drodzy, to był ostatni, słuchajcie, odcinek taki obowiązkowy, taki co pasowało zrobić, a reszta odcinków już nie wiem jak się będzie pojawiać. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam Was do zostawienia suba, łapki w górę oraz komentarza. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!